Dzisiaj zapraszam na film Rumuńskie wakacje. Piwo Roman Holidays z browaru Raduga, Black Witbier. Czarny witbier. Ciekawe połączenie. Najpopularniejszym piwem w tym stylu jest Bila Nycz z Obołonia ukraińskiego. Dawno już tego nie piłem, parę lat. Pamiętam, że było niezłe, także ciekawy styl, ciekawa interpretacja. Zobaczymy, jak wyjdzie Radudze. Black Witbier to unikalna wersja znanego belgijskiego pszenicznego stylu z dodatkiem słodu czekoladowego, orzeźwiające, lekkie i cytrusowe dzięki użyciu skórki pomarańczy, kolendry i chmielu wakatu, czyli nowozelandzki, o aromacie limonki. Skład: woda, słód pszeniczny, słód jęczmienny, słodka skórka pomarańczy. Zazwyczaj w witbierach jest gorzka, no ale zobaczymy. Kolendra, chmiele wakatu i magnum na goryczkę, wakatu na aromat, drożdże S33, ekstrakt 13,1, alkohol 5%, goryczka 20 IBU. Piwo uwarzone w browarze Zodiak. Black Witbier, więc sobie skorzystam ze szkła Wheat Glass. Szkło do piw pszenicznych. W sumie jeszcze go chyba do żadnej pszenicy nie używałem, więc zobaczymy. Słabo się pieni. W ogóle piwo sprawia wrażenie bardzo gęstego i pachnie jak Black IPA. Taki aromat unosi się palonego słodu i amerykańskich chmieli. Piwo prezentuje się tak. Czarne, nieprzejrzyście, rzeczywiście jest black i to tak zupełnie. No, tu przy nóżce gdzieś, o, tutaj jak się spojrzy od góry na podstawę, to trochę prześwituje taki brunatny, mocno zmętnione piwo. Piana bardzo niska, niezbyt ładna, taka rzadka, no, niezbyt atrakcyjna, bardzo stoutowa. Jeśli to by był stout, to można by było to przeżyć, natomiast no, witbier jednak jakąś pianę powinien mieć nieco bardziej bujną. Tym bardziej, że aż tyle miejsca jest tutaj w szkle przeznaczone na pianę.
No i aromat jest rzeczywiście tak jak czułem, taki kwaskowy, chmielowy, ale właśnie też dość mocno palony. Rzeczywiście on jest bardzo ciekawy i bardzo fajnie skomponowany, natomiast ja nie dostrzegam tutaj charakteru witbira w nim. Raczej dominuje tutaj ten chmiel, który daje aromaty limonki, bo rzeczywiście jest taki cytrusowy, cytrynowy, cytrusowy aromat, limonkowy też może. Plus te skórki pomarańczy na pewno też wnoszą i mieszają się z tymi aromatami chmielowymi, przez co nie wiemy do końca, czy to jest aromat dodatku owoców, czy chmielu. Tą wątpliwość powinna nam wyjaśniać kolendra, której tutaj na razie w ogóle nie czuję. Także przy tym nikłym udziale kolendry bardziej to piwo przypomina jakiś American Black IPA, coś takiego. Ale niemniej zapach jest fajny. Może ta kolendra wyjdzie w miarę ogrzewania. Miejmy nadzieję. Ale wyraźnie nuty palone, nuty czekoladowe zmieszane z cytrusowymi. Świetne połączenie. No, witbira tutaj nie odnajduję w tym piwie. Jest bardzo przyjemne, bardzo smaczne, czekoladowe, przełamane cytrusami. W zasadzie to, co jest w aromacie, jest też w smaku. Dość wytrawne, więc takie wydaje się bardzo lekkie. Ten dodatek ciemnych słodów tutaj jakby nie przeszkadza w żadnym razie. Jest lekka kwaskowość, cytrusowość. Goryczka jest na niskim poziomie. No tak jak powinna być, ona jest prawie niezauważalna. Bardzo dobre piwo, tylko trochę mi brakuje tutaj takiej pewności, że to jest witbier. Gdzieś tam może ta kolendra gdzieś majaczy, ale ona jest naprawdę niewyraźna. Myślę, że lepiej byłoby to piwo promować jako jakiś, powiedzmy, brown ale z dodatkiem skórki pomarańczy, czy brown ale. No, na stout cech stoutu nie ma. Cech black IPA, no też goryczka jest za niska. Więc jakiś brown ale by mi tutaj najbardziej pasował. Bardzo dobre piwo, tylko no nie do końca odpowiada temu, co jest na etykiecie. Nie udało się tutaj zachować charakteru witbira, ten charakter przepadł gdzieś tam w czeluściach palonych słodów i chmielu. Ale piwo super, naprawdę bardzo smaczne.
Ay lej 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 la.
Dibidani domba, ciga dzika bomba.
Ay
Chica chica bomba, bibi dali domba.
A może rzymskie?